Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zwiększyć swój depozyt i nie stracić pieniędzy podczas handlu na opcjach binarnych, na Pocket Option i w ogóle w tradingu, tak? Także proszę o subskrypcję kanału i zaczynamy. W ogóle trading i handel na opcjach binarnych lub to w ogóle trading klasyczny jest bardzo ryzykowny, ale ponieważ można i dobrze zarabiać, tak? Także dzisiaj dam takich kilka wskazówek, jakie pomogą Ci nie stracić, tak, i zarabiać na opcjach binarnych i w ogóle na tradingu, tak? Jakże ograniczyć te straty, tak, i zwiększyć e, zarobki, tak, i mieć dobry zysk. Dzisiaj porozmawiamy o tym. Najpierwsze, w ogóle kiedy handlujemy, tak, teraz handlujemy na Pocket Option i najważniejsza część jest ta, że taka e, rzecz, na której, z której zaczynamy ten handel, to jest analiza techniczna, tak, bo naprawdę prowadzenie analizy techniczną przed każdą transakcją na wykresie można zobaczyć, czy jest rynek dobry do handlu, czy nie. Ale teraz już mam parę walutową i otworzymy transakcję na tej parze walutowej, trzy minuty, czterysta dolarów niżej. Dobrze, zwróćcie uwagę, na co musimy zwrócić uwagę, kiedy handlujemy. Jak i mówiłem, tak, najpierwsze czym, czym jest, że to, że prowadzimy analizę techniczną, ale kiedy wybrałem parę walutową, to musimy spra- sprawdzać, że jaki jest procent wypłaty, tak? Jeżeli procent wypłaty jest normalny, to można handlować, tak? Tutaj mam procent wypłaty dobry, to e, będę handlował na tej parze walutowej. Ale w ogóle, jeżeli jest mały procent wypłaty, to ryzyko tego nie kosztuje, lepiej nie handlować na małych, na gdzie jest mały procent wypłaty. I przed rozpoczęciem proszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group, gdzie prowadzimy dwie sesje darmowych dziennie, jedno czternaście, jedno osiemnaście. Prowadzimy z poniedziałku po piątek, tak? Handlujemy dwa razy dziennie, daję jeden sygnał sesji, także jeżeli chcesz dołączyć do grupy, link będzie w opisie temu filmiku. I jeszcze mam takie narzędzie techniczne, robota handlowego, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych, tak, i na różnych ramach czasowych. Możesz wybierać dowolny parę walutową, dalej wybierać ramę czasową, tak, i prowadzić analizy. Można wybierać dwie lub więcej par ram czasowych, tak, i dalej bot wydaje wniosek, na przykład wejście w dół, wejście w dół, co pokazuje, że mamy tendencję spadkową i można wchodzić na e, sprzedaż, tak, na parę walutowej. Link na robotę będzie w opisie temu filmiku, także zapraszam. Dobrze, zaczynamy. Jak i mówiłem, tak, takie główną rzecz, o której musimy pamiętać, to analiza techniczna. Musimy rozumieć, gdzie jest trendy, na przykład zwróćcie uwagę, tutaj mamy trend wzrostowy i cena idzie do góry, tak. Musimy korzystać z wskaźników, na przykład tutaj mam wskaźnik R S I, tak, na wskaźnik R S I, który pokazuje teraz wykupienie, że cena znajduje się na poziomie wykupienia. Czym jest ten poziom wykupienia? W innych filmikach już, już mówiłem o tym, tak. I dalej, kiedy prowadzimy analizę techniczną, jest ona oparta na poziomach wsparcia oporu, tak, bo cena idzie od poziomu do poziomu i w, w kierunku trendu, tak. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy ten poziom, wcześniej cena odwróciła się na tym poziomie, tak, zwróćcie uwagę, że był trend wzrostowy, tak, cena szła w górę do tego poziomu i dalej po tym, do, kiedy już osiągnęła ten poziom, szła w innym kierunku, tak? Teraz mamy taką samą sytuację, zwróćcie uwagę, że mamy, że cena znajduje się już na poziomie oporu, na wskaźniku R S I pokazuje wykupienie, tak? I to dobrze miejsce, żeby otworzyć transakcję na odwrócenie, tak? I handlować na odwrócenie zgodnie od tego poziomu, tak? Bo mamy dwa takie, dwie takie typowe strategie dla handlu. Jest to handel w, taki w trendzie, tak? Kiedy handlujemy zgodnie z trendem, musimy z, po analizie technicznej zrozumieć, jaki jest trend, tak? Czy jest trend wzrostowy, czy jest trend spadkowy i handlować na tym trendzie. Ale kiedy handlujemy w trendzie, to transakcje można tworzyć na, nie na trzy minuty, a lepiej handlować tak na pięć, dziesięć minut, na piętnaście lub na godzinę, tak żeby sprawdzić, że naprawdę jeżeli idzie dobry trend, to można handlować zgodnie z trendem. Ale jeżeli handlujemy na odwrócenie, to trzy pięć minut jest dobre dla na otwarcie transakcji, tak? Kiedy już wszystkie wskaźniki, na przykład wskaźnik R S I pokazuje wykupienie, mamy poziom, e, dobry poziom oporu, tak, to i, i możemy handlować na odwrócenie. Zwróćcie uwagę, już mamy świecie czerwone, tak, od tego miejsca było odwrócenie i teraz cena znajduje się w takiej, w takim miejscu, w takiej niepewności, tak, bo zawsze obok tych poziomów jest taka duża zmienność, tak, i jeżeli poziom wsparcia lub oporu jest silny, tak, to wtedy będzie takie szybkie odwrócenie, tak, nie będzie takiej niepewności obok tych poziomów. Jeżeli poziom nie jest taki bardzo silny, to może być taka e, zmienność mała, tak, i nie będzie takiego szybkiego odwrócenia, naprawdę, że szło w górę, a dalej poszło na spadek, tak. Będzie taka mała korekcja i na tej korekcji można wchodzić w transakcję, tak. Jest to pełne ryzyko, ale w ogóle jeżeli wszystkie wskaźniki pokazują, że naprawdę w tym miejscu będzie odwrócenie, to trend będzie, zwróćcie uwagę, zamyka się w plusie, wszystko w porządku, tak, to trend będzie pchać ceny w, tej, w tym kierunku, na, w jaki idzie odwrócenie, tak. Teraz zwróćcie uwagę, mamy świeci czerwony, naprawdę cena odwróciła się, dalej idzie na spadek, tak, była korekcja w dół od tego poziomu. Jak i mówiłem, tak, mamy ten poziom oporu, na ten poziom oporu cena osiągnęła ten poziom oporu. Dalej wskaźnik R S I pokazuje, że naprawdę cena jest wykupiona. Jeżeli wskaźnik R S I pokazuje, że cena jest wykupiona, on musi trochę skręcać, tak? Jeżeli idzie prosto w górę, to wtedy e, lepiej nie wchodzić, czekać tego momentu, kiedy już idzie trochę skręca i wtedy wchodzi w transakcję. Dobrze, oto teraz poszukamy innej pary walutowej. Zwróćcie uwagę, już mam tutaj ciekawą sytuację, możemy tworzyć tutaj. Szukamy dalej parę walutową, dalej szukamy na Pocket Option, tak, sprawdzamy, czy jest dobry procent wypłaty, jest bardzo fajny procent i można handlować, tak, otworzymy transakcję na czterysta dolarów niżej, dlaczego niżej, teraz już powiem, tak. Naprawdę jest typowa sytuacja, tak jak było na pierwszej transakcji, także cena znajduje się na poziomie oporu, był taki, e, był taki trend spadkowy, dalej cena odwróciła się, tak, że mamy ten poziom, tak, na tym poziomie cena już teraz znajduje się, tak, i po tym, na tym poziomie oporu już czekam odwrócenia, tak, bo wcześniej zwróćcie, był początek trendu spadkowego w tym miejscu, tak, był trend spadkowy, dalej odwrócenie, trend wzrostowy i dochodzi do tego miejsca, gdzie był początek tego trendu, tak.
Także już znamy, że w tym miejscu może być już odwrócenie, bo wcześniej tam był początek i ta odwróciła się i teraz wskaźniki i na wykresie mamy taką sytuację, że naprawdę w tym miejscu będziemy czekać, że cena będzie iść na korekcję i będzie odwrócona i iść na spadek. Tak? Jest taka typowa sytuacja, jak i dalej, jak i wcześniej na, na tym wykresie, który był wcześniej. Bo naprawdę, kiedy e, musimy testować strategię, tak? Jeżeli handlujemy, ja już wiem tą strategię i handluję na tej strategii i ten test pozwala mi zrozumieć, że naprawdę strategia działa czy nie. Tak? Jeżeli nie macie pieniędzy na prowadzenie tej strategii, lepiej w ogóle handlować na koncie demo, tak? Bo naprawdę Pocket Option jest konto demo, można handlować na koncie demo, żeby nie tracić pieniędzy, po prostu analizować, e, sprawdzać, gdzie jest te poziomy, sprawdzać, jak, gdzie, jak co pokazuje wskaźniki, tak? I dalej e, handlować. Kiedy już rozumiesz, że naprawdę nie, już masz dobre, jakieś, jakieś masz zyski, tak, na tym handlu, to można przechodzić na konto realne i handlować na koncie realnym. Ale zawsze musicie uczyć się na błędach, tak? Jeżeli nie działa na przykład strategia, musicie sprawdzić, dlaczego strategia nie działa. Jest taka sytuacja, kiedy nie działa, tak, bo naprawdę przełam, ten, ten przelama ten poziom naprawdę. Ale w ogóle ta strategia jest taka, bo rynek jest cykliczny, tak, i ja już rozumiem, że naprawdę na tych poziomach będzie zawsze korekcja i lub i dlatego można wchodzić w takie, takie transakcje, tak. Także kiedy prowadzimy analizę techniczną, musimy skupić się na, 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 na wyszukiwanie tego, tych poziomów, tak. Kiedy już naprawdę testujemy te strategie na e, koncie demo, jeżeli wszystko działa, możesz znaleźć, gdzie jest ten poziom wsparcia, gdzie jest poziom oporu, gdzie jest cena wykupiona lub wyprzedana, jaka jest różnica między różnymi ramami czasowymi, tak? I wtedy można przechodzić do konta realnego i handlować zawsze. Jeszcze jedna rzecz, którą musicie, musicie pamiętać, to kontrola depozytu, tak? Nie handlować na duże kwoty. Na wszystkich filmikach ja o tym mówię, żeby handlować od jednego do pięciu procent. Jeżeli nie macie dużo depozytu, macie na przykład pięćdziesiąt euro, tak, czy pięćdziesiąt dolarów, to lepiej handlować na tych pięćdziesiąt dolarów na stawkę jeden dwa dolara, ale testować strategię, tak, i, i zobaczyć, że działa, czy nie działa. I kiedy rozumiesz, że naprawdę działa, można i handlować na pięć dolarów na przykład, tak, ale pięć dolarów to jest dziesięć procent depozytu, to jest za dużo, tak, lepiej handlować jeden dwa e, dolara i wtedy będą jakieś zyski i będą naprawdę, nie będzie straty depozytu, tak, bo jeżeli handlować w kwocie piętnaście, tam dwadzieścia dolarów, to może tracić wszystko, tak, bo dwie transakcje zrobić w minus i zostawić, już nie masz pieniądze, tak, na depozycie. Także o tym musicie pamiętać. I teraz już zamyka się w plusie transakcja, tak, wszystko jakie mówiłem, zwróćcie uwagę, wskaźnik pokazuje wykupienie, mamy poziom oporu i wszystko odwróciło się, tak, bo ta analiza techniczna dała możliwość tego, że dwie transakcje były w plusie. Dobrze, także na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo i do widzenia na razie, do następnego filmiku.